Niedawno informowaliśmy o mieszkance Puław, która przekazała oszustom łącznie niemal 150 tysięcy złotych. Przypomnijmy, z kobietą skontaktowano się telefonicznie i ostrzeżono, że jej pieniądze są zagrożone. Trzymaną w domu gotówkę wyrzuciła przez okno, a następnie po kolejnych telefonach wypłaciła łącznie 100 tysięcy złotych z konta, które oszuści również przejęli. Za całą akcję podziękowania miał jej złożyć minister sprawiedliwości.
Policjanci ustalili i zatrzymali 40-letniego mieszkańca Puław, który brał udział w oszustwie na prokuratora i policjanta. Poszkodowana 87-latka uwierzyła, że jej pieniądze są zagrożone. Dwukrotnie wyrzuciła pieniądze przez balkon i pozostawiła na wycieraczce przed swoim mieszkaniem. Sprawca został tymczasowo aresztowany na okres 3 miesięcy. Grozi mu kara pozbawienia wolności do 8 lat.
Pamiętajmy, policja, bank ani żadne państwowe służby nie będą nigdy prosiły nas o przekazanie gotówki. Zawsze weryfikujmy też prośby o pieniądze od znajomych lub rodziny.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego 4 w Puławach.